Kto tam jesz? Już jadłem. Baco, a ja bym ci obciął jedno ucho. Widziałbyś? Widziałbym. A jakobym ci obciął drugie ucho? Widziałbyś? Nie widziałbym. A cymu, bo by mi copka na oczy spadła. Wiecie, co robi raper w kuchni? Yeah.
Yeah.
Przynosi Eskimos telewizor do naprawy i tam się go pytają, co się dzieje, a ten mówi, a śnieży mi. Mama pyta dresa. Synku, masz coś do prania? Nie, pranie jest spoko. Cześć, jestem Grzesiek, piję od 20 lat. Przyszedłem tutaj, bo podobno rozwiązujecie problemy związane z alkoholem. Oczywiście, powiedz nam, jak możemy ci pomóc. Brakuje mi złoty 50. Gdy z moją dziewczyną po raz pierwszy uprawialiśmy seks, robiliśmy to w pokoju moich rodziców. Stwierdziła, że to trochę dziwne, ale powiedziałem jej, żeby nie zwracała na nich uwagi. <laughs> Co ma wspólnego Dreamliner i nastolatka? Mało lata. Wraca Jasiu ze szkoły i mówi do mamy. Mamo, w szkole mówią, że mam długą szyję. Nieprawda, Jasiu, ale zobacz przez komin, czy stary nie wraca z roboty.